No i mamy tutaj Władysława Hańczę.
Z żoną.
Z żoną, tak jest. Z panią Barbarą Ludwiżanką. Może zaczniemy tutaj, będąc dżentelmenami, od pani.
Od pani?
Dla mnie pierwsze skojarzenie to jest oczywiście Seksmisja.
No wiadomo.
I doskonała rola tutaj takiej babci, która no taka, pamięta dobre czasy, do czego byli używani mężczyźni, nawet zapamiętała.
Pamięta dawne czasy. Ale generalnie jest wyluzowana, można powiedzieć.
<laughs> Ja oczywiście tam dżemik sobie podjada ze słoika i ten.
Tak. No Barbara Ludwiżanka, wspaniała aktorka i teatralna, i filmowa, bo przecież jeszcze w Sublokatorze Majewskiego, no w mnóstwie filmów grała, chociaż oczywiście należała do pokolenia, które głównie ceniło teatr i wiele razy to podkreślała.
Mhm. Ja jej nie pamiętam jako młodej aktorki.
No bo ona, no bo wtedy właśnie grała w teatrze, przecież ona jest rocznik 1900 bodajże 8, więc miała potencjał na granie w przedwojennych filmach.
Patrzę.
Tak, ona była skupiona na teatrze, podobnie jak jej mąż Władysław Hańcza, do którego wołał Wacław Kowalski, Kargul, podejdź no do płota. Dowcip polega na tym, że kiedy Chęciński ich połączył, no to Hańcza to był wielki aktor, a Wacław Kowalski tam w teatrze ten jakieś małe role grywał, Hańcza myślał, że go zje w kapuście.
Tak. To prawda.
Nie wyszło i nagle Hańcza się zorientował, że ma tu prawdziwego konkurenta.
Kowalski skradł cały show.
A jeszcze Chęciński, niedawno zmarły, opowiadał, że jak się zorientował, co się dzieje między aktorami, to jeszcze zaczął ten konflikt podsycać, bo widział, że to się przekłada na postaci.
Że to się przenosi, przekłada się na film, tak.
Tak! Więc to jest w ogóle wspaniała historia. Władysław Hańcza, no to jeszcze po odrzuceniu roli starego Radziwiłła przez Gustawa Holoubka.
Tutaj z Olbrychskim te ich rozmowy właśnie
Władysław Hańcza. Holoubek byłby zupełnie inny.
Hańcza jest taki tutaj nobliwy i wojownik, nie?
I tak.
Jest przekonywający, bo to jest, on już jest starym człowiekiem, to już zmierza do kresu swojego życia, ale to wiemy o nim, że to jest wielki wojownik, który miał wielkie przewagi tutaj wojenne.
Wojownik, tak.
Właśnie w tym momencie się pojawił się taki pomysł, żeby ze względu na to, że ta Aleja Zasłużonych zasługuje na, według opinii Rafała, ja się do tego przychylam, osobny materiał.
Na osobny.
Stąd też no, będziecie Państwo jeszcze musieli jakoś nas znieść ten kolejny odcinek o Starych Powązkach, tak.
O Starych Powązkach. No tak, bo my teraz dochodzimy do grobu Kaliny Jedrusik i Stanisława Dygata, jej męża. Stanisław Dygat oczywiście też postać filmowa, wiadomo, ale przede wszystkim Kalina Jedrusik. No ale no tutaj jest zatrzęsienie, bo tak, obok jest Fijewski, za chwilę jest Opaliński, tu jest obok Mieczysława Ćwiklińska.
Tutaj Marian Wyrzykowski, Elżbieta Barszczewska, tu Jerzy Leszczyński, tam za nami przedwojenna gwiazda Jadwiga Smosarska. No tu po prostu, no tak, tutaj trzeba. Natomiast dzisiaj o Kalinie Jędrusik szczególnie warto pamiętać, bo nawet się ukazał na teatrze jakiś artykuł właśnie osoby, która z nią była w chwili jej odejścia.
Dla mnie Kalina Jędrusik kojarzy się najbardziej z kabaretem Starszych Panów.
Oczywiście, to piosenki niezapomniane.
I wszystkie piosenki, tak, no.
Jeśli mówimy o filmie, to mało kto wie, że to nie miała być wcale Lucy Cukerowa, to miała grać Violetta Villas. Tylko ponieważ Violetta Villas, jak przystało na dziwaczną diwę, była przesądna, kiedy szła na spotkanie z Andrzejem Wajdą, drogę jej przebiegł kot. I zadzwoniła do Andrzeja Wajdy, że nie zagra tej roli, bo drogę jej kot przebiegł.
Proszę.
No i takie błahe historie i zmieniają bieg historii kina, bo zagrała Kalina Jędrusik, no niezapomnianą.
Jakie błahe historie potrafią zmienić tutaj, tak. Historii kina, dokładnie. Ta scena została na początku wycięta, ona nie pojawiła się w pierwszej wersji Ziemi Obiecanej.
Nie odwrotnie, ona była w pierwszej wersji, w tej teraz wersji, którą Wajda zrobił, to on ją trochę przyciął, co nawet Wajdzie wypominano, że nagle się na starość jakiś pruderyjny zrobił.
O, proszę.
<laughs> No ale to nie tylko Ziemia obiecana, przecież bez Kaliny Jędrusik nie byłoby wielu filmów Hasa, nie byłoby wielu filmów w Lalce, nie tylko zresztą, bo przecież pojawia się też Jak być kochaną.
Tak, ona zagrała w Lalce u Hasa, tak. Tak.
Więc to jest aktorka, bez której by nie było kina.
No, taki fajny film był, taki kryminał z Łapickim razem grali w Gdzie jest trzeci król też, ale też było, zaraz, co?
Gdzie jest Trzeci Król? To to? No ale Lekarstwo na miłość.
O, Lekarstwo na miłość.
Lekarstwo na miłość. Lekarstwo na miłość to jest komedia, która jakby nie weszła do tego kanonu tych kultowych, z Bareją, z Rejsem, z samymi swoimi, a ma całe mnóstwo fanów. Ma bardzo dużo wdzięku ten film.
Tak, tak.
Jest Jędrusik, jest Krystyna Sienkiewicz, no tam jest bardzo dużo wdzięku.
Tak, no. Kalinie Jędrusik oczywiście na pewno taki tutaj zrobił dosyć dużą popularność ta historia, nie wiadomo czy prawdziwa, że Gomułka tam zdejmował bambosza z nogi i rzucał.
I rzucał w telewizor, podobno nieprawdziwa, natomiast rzeczywiście prawdziwe były historie, że prawdopodobnie inspirowane jakoś tam ubecko nawet, rzekome listy do telewizji, że ona demoralizuje mężów jakichś żon, ale to były prawdopodobnie fałszywki spreparowane na to, bo była jakby...
Mhm. W każdym bądź razie na pewno trzeba przyznać, że pan Stanisław Dygat był osobą wysoce tolerancyjną, że tak powiem open-minded, jeżeli chodzi o...
Tam w grę wchodziły inne rzeczy, o których nie będziemy wspominać przed kamerą, ale też pamiętajmy, że to była wielka miłośniczka zwierząt i po trosze to ją zabiło, ponieważ jednak osoba chora na astmę taką ilością kotów nie powinna się była zajmować.
Mhm. Chodziło o sierść kotów.
I ona do końca była aktywna i ona była bardzo szczęśliwa, bo ona gdzieś miała poczucie, że się bardzo zmieniła, ale że młodsi reżyserzy, ona była bardzo dumna z roli w Obi Oba koniec cywilizacji Szulkina, była bardzo dumna pod koniec życia z roli w Podwójnym życiu Weroniki Kieślowskiego.
Mhm. Szulkina. Mhm.
Jej to bardzo się podobało, imponowało, że młodsi reżyserzy widzą ją w innych rolach.
Trudny film. Mhm.
To, co o Bilewskim mówi, prawda, że ona się zmieniła z amantki w charakterystyczną, zrobiła się gruba, Zrobiła się inna i młodzi reżyserzy znajdują na nią klucz w tym.
Tak.
Bardzo była szczęśliwa, ale no zobaczymy.
Rafał, tam twoi spadkobiercy to będą mieli dopiero, wiesz,
Nie, no nie. No mieli problem, żeby to powywalać wszystko, bo tego tyle.
powywalać. Nie powywalać, tylko wiesz, wystawią to i będą bogaci.
No mam nadzieję.
Gdzieś na aukcję. Teraz, kiedy zaczynamy omawiać postać kolejnego aktora, Tadeusza Janczara, to Państwo teraz widzicie obraz z klatki schodowej. To jest róg ulicy Legionów i o mój Boże, Łodzianin, jaka kompromitacja. I Gdańskiej, gdzie znajdują się najbardziej sławne schody.
Schody, z których tak,
Z tą spiralną taką poręczą, gdzie w pokoleniu zaszczuty przez Niemców Tadeusz Janczar wchodzi na ostatnie piętro, widzi, że znajduje się w sytuacji bez wyjścia i popełnia samobójstwo właśnie skacząc w otchłań.
tak. A leci kukła, a leci kukła. W książce o Janczarze są nawet zdjęcia tej kukły podobnej do Janczara. To inne czasy, a co już filmowcy potrafili?
Potrafili zrobić, prawda? I no cóż, no.
Bez komputerów.
Mamy na takiej informację, że jest byłym żołnierzem AK i oficerem Wojska Polskiego. I tutaj warto wspomnieć, my żeśmy już przy jakiejś okazji, już nie pamiętam którego aktora, to była taka trójka chyba aktorów, którzy byli w tym teatrze wojskowym.
Nalberczak, Janczar, Zagórski. Oni byli kolegami.
A czy żadnego z nich nie odwiedzaliśmy na cmentarzu północnym?
Nie, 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 bo oni wszyscy są tutaj.
Wszyscy są tutaj, okej.
Wszyscy są tutaj. Nalberczak, Janczar, Zagórski, oni rzeczywiście prosto z wojska, z listem polecającym od zamordowanego już dużo później Jaroszewicza się zgłosili, zostali przyjęci do szkoły, no i porobili kariery, szczególnie chyba Janczar, który się ze szkołą, z filmami Szkoły Polskiej bardzo kojarzy.
Mhm.
Nie wiem, czy Państwo wiecie, ja tu, bo wspominaliśmy, co filmowcy potrafili. Ja to muszę opowiedzieć, mam nadzieję, że na to się znajdzie miejsce. Ja po prostu zdębiałem, samemu będąc aktorem, jak się dowiedziałem, jak była kręcona scena z Tadeuszem Janczarem, w której on w kanale biegnie z saperką, żeby przeciąć kabel Goliata i przecina go seria z karabinu maszynowego.
No właśnie, kanał.
To były spłonki w podłożu, spłonki w kostiumie aktora i za nim spłonki w podłożu. To sobie teraz Państwo wyobraźcie, niektórzy mówią, że a co to tam jest grać w filmie. To on, czołgając się z saperką po kamieniach, musiał w idealnie wybranym miejscu zatrzymać się, a pirotechnicy musieli kolejno odpalać spłonki w podłożu, w kostiumie, w podłożu, żeby to wyglądało jak seria z karabinu.
Odpal. Mhm. Dokładnie.
To jest zegarmistrzowska robota, co mówię do wszystkich, którzy... To nie chcę nawet sobie wyobrażać stanu nerwów, zarówno aktora, jak i pirotechnika, który odpowiadał za odpalenie tego wszystkiego. To były pojedyncze spłonki, które musiały zostać tak odpalone, żeby wyglądało to jak seria z karabinu maszynowego.
Ja bardzo Ci jestem wdzięczny, Rafał, za to, że wspomniałeś właśnie kanał, bo to jak gdyby nam to umknęło, to bym sobie tego nigdy nie wybaczył, bo tą rolę, właśnie teraz, wiesz, widzę twarz pana Tadeusza, Kiedy oni tam przechodzą po tymi kanałach, to było genialne światłocienie, no to było tak oświetlenie, było tak świetnie zrobione, że tym światłem wywołany był ten nastrój po prostu, no coś nieprawdopodobnego.
Niesamowite! No! No tak, tak. No oczywiście były bardzo zniszczone taśmy, zniszczone kopie. Teraz po rekonstrukcji cyfrowej możemy tego doznać głębiej, bo to jest tak, jak miało być.
Mhm.
No ale dodajmy, że przecież leży Tadeusz Janczar w tym rodzinnym grobowcu także ze swoją żoną Małgorzatą Lorentowicz, również żołnierką Armii Krajowej i aktorką, którą chyba wszyscy, oczywiście zagrała wiele ról, ale jak powiemy Kogiel Mogiel i w Labiryncie, to wszyscy będą wiedzieli, o kogo chodzi.
I również żołnierz.
Pan Tadeusz Janczar był człowiekiem bardzo ciężko chorym przez większą część życia. Miał chorobę afektywną dwubiegunową, która go na długie lata wykluczała z grania. No i pani Małgorzata Lorentowicz opiekowała się nim, stąd w dużej mierze jej rolę. Ona się bardzo cieszyła z Labiryntu, że to jest stały dopływ gotówki, bo on po prostu nie był w stanie pracować. On jeszcze do końca w Matysiakach grał. No i oczywiście chyba dostał rolę, która dorównała jego dokonaniom z lat 50. Mówię o serialu Dom, gdzie rzeczywiście został też jakby w swoim wizerunku wojennym, ale już inaczej, starszy, dojrzalszy.
Też doskonała rola. Tak, tak, tak. No tam grał człowieka w depresji, czyli mógł zagrać jak gdyby siebie, <laughs> w pewnym stopniu oczywiście.
Tak. I o tym byłam, i o tym jest w książce o nim, którą napisał Piotrek Śmiałowski, bardzo dobrą książkę, że Janczar bardzo często w tych, no, czerpał ze swojego wnętrza, bo miał to wnętrze bogate.
Mhm.
Dodajmy, że i syn, i wnuk Tadeusza Janczara są aktorami.
Mhm. No, czas nas goni, idziemy dalej.
Czas nas goni, tak, idziemy dalej.
Ten skromny grób, który widzicie Państwo za naszymi plecami, jest grób pana Henryka Bąka. Pokolenie moje to pamięta tą naszą nomenklaturę, w jaki sposób ona się prezentowała. To byli panowie tacy w garniturach, ale no powiedzmy tam raz lepiej, raz gorzej skrojonych.
Mhm. Gorzej skrojonych, tak.
Oczywiście takie wydatne brzuszki, siwiejące takie jakieś tam, znaczy nie tyle, że siwiejące, co łysiejące jakieś tam zakola.
Tak. Ale to, co zostaje, siwiejące.
A to, co zostaje siwiejące, w grubych takich okularach z takiej rogowej oprawy. Henryk Bąk świetnie się wpisuje w wizerunek takich notabli i grał.
I grał ich.
Najbardziej się kojarzy, to jest serial Dyrektorzy. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie ten serial.
Dyrektorzy. No tak, Zbigniewa Chmielewskiego serial Dyrektorzy. Była też Uszczelka, to był ten najważniejszy dzień życia, taki serial. No ale to całe mnóstwo filmów. Był Strach Antoniego Krauzego, gdzie on właśnie grał takiego notabla, który zna prawdę o kryminalnym wydarzeniu, ale ją ukrywa. No Henryk Bąk, bohater wielu spatifowych anegdot. Skoro już powiedziałem, że bohater spatifowych anegdot, to też chyba nie muszę wspominać, czemu stosunkowo młodo zmarł. To alkohol niestety zagrał swoją rolę. Znane bardzo, kiedy już Spatif, znana anegdota, że kiedy już Spatif był zamykany, Henryk Bąk bardzo tam się chciał nad ranem dostać i krzyczał, no ludzie, zlitujcie się, puśćcie Bąka. <laughs> Bon vivant, mimo tego swojego dyrektorskiego wyglądu, że tak powiem, bon vivant epoki, niestety zapłacił za to cenę, bo to wszystko było zabawne do czasu. Natomiast zmarł w Skolimowie, w domu aktora weterana, mając około 64 lata. Tam musiał się znaleźć. Przecież zobaczcie Państwo, on umarł w 87 roku. Ostatnie role to są lata 79-80. To był 50-paroletni aktor, więc w zasadzie dla aktora w pełni sił twórczych.
Dokładnie.
No niestety.
Mieczysław Voit. I to jest w moim takim mniemaniu, rozeznaniu aktor, którego bym też przypisał do kategorii takich aktorów, którzy są na tyle charakterystyczni, że tak, albo arystokrata, albo jakiś rycerz, na przykład tak jak w Krzyżakach takich, tak, albo profesor, <laughs> tak jak u Barei chociażby w Alternatywach.
W Krzyżakach, nie? Jak to było, że to miał być Michnik, tak? Adam, nie jąkaj się, tylko powiedz, o co chodzi.
<laughs> O co chodzi, tak jest. Także tutaj Mieczysław Voit właśnie się wpisuje w takie ramki takiego aktora, który jeżeli już wypowiada jakieś takie kwestie, to takie przemyślane, mądre, filozoficzne.
No, ze swojej strony dodam, że tutaj żona pana Mieczysława Voita, Barbara Chorawianka, znakomita aktorka, dba o jego ostatnie życzenie. Mieczysław Voit życzył sobie spoczywać pod brzozowym krzyżem. To już jest bodajże czwarty brzozowy krzyż, no bo przecież od jego śmierci minęło 31 lat, więc te krzyże po prostu no, rozlatują się, ale pani Barbara dba i stawia nowy krzyż. I ja tu jeszcze może moje osobiste wspomnienie, miałem może z 8 czy 9 lat. Mieczysław Voit nie był już aktorem Teatru Ateneum, ale przyszedł tam z jakiegoś powodu. On był bardzo wysoki.
Tak.
Był bardzo wysoki, ale do Ateneum trzeba wejść po schodkach, a ja byłem dzieckiem i szedłem z mamą za rękę i on wchodził po tych schodach i moja mama mi pokazała, tak mnie ścisnęła za rękę, mówi, zobacz, to jest taki świetny aktor, pan Mieczysław Voit, a on wchodząc po tych schodach, takim się wydawał olbrzymi, taki do nieba, taka twarz.
Heros.
No a potem oczywiście Alternatywy 4 w Labiryncie, Matka Joanna od Aniołów, całe mnóstwo wspaniałych ról, zarówno w wielkich filmach, jak i w małych filmach, bo to wiem od pani Barbary Chorawianki, no co tu kryć, Mieczysław Voit, kolejna wielka postać zniszczona alkoholem, człowiek, który, ale właśnie 62 lata, walczył, próbował, stąd na przykład w latach 80.
Właśnie spojrzałem na wiek, 62 lata i to jest charakterystyczne, że dla tych ostatnio tych...
mnóstwo ról w mało znanych filmach. On po prostu, kiedy miał okresy prób trzymania się w trzeźwości, pracował, chciał jak najwięcej pracować, jak najwięcej robić. Stąd grał w jakichś takich filmach typu ESD, film dla dzieci Anny Sokołowskiej, Serenite, jakiś telewizyjny film debiutantki. On przyjmował wszystko, żeby móc pracować.
Wziąłem w dłoń okulary, dlatego że tak przypomniałem sobie, że wiecie co, taka bezgłośna scena, kiedy Mieczysław Voit gdzieś tam zdejmuje okulary i przeciera chusteczką. I to wszystko się, wiecie co, odbywa tak, Naturalnie, ale z taką dystynkcją, wiecie co, że zdjęcie okularów można w sposób prosty <laughs> zrobić, a można zrobić tak, to robi Mieczysław Voit, jakiś odpowiedni tutaj.
Tak. A można? Ja jeszcze pamiętam jego, że tak powiem, seksualny błysk w oku w 07 Zgłoś się w odcinku Strzał na Dancingu, kiedy Borewicz do niego dociera i dowiaduje się, że ten zastrzelony tam szantażysta romski, nie mogąc mu się spłacić, wynalazł tę dziewczynę, która kiedyś była prostytutką, on ją tam szantażuje i kiedy Voight mówi do Bronisława Cieślaka, że zamiast pieniędzy otrzymał tę dziewczynę na seks i mówi, muszę panu powiedzieć, że byłem, i tutaj też tak zdejmuję okulary, czy jakoś tak, że byłem zadowolony z takiego obrotu sytuacji i ma taki ten błysk po prostu w ułamku, ale po prostu to jest w ułamku sekundy, bo to był aktor, no właśnie, tam on nie musiał grać seksu, że nie wiadomo co.
Dobrze zagrane. Na tym polega kunszt aktorski.
On tylko przycisnął jedno słowo i odpowiednio błysnął oczami. Wszystko w tym było.
Nie ten wiek, żeby odejść.
Nie ten wiek, żeby odejść, umarł we śnie.
Mhm. Czyli ktoś powiedział właśnie, to też jakaś jest kwestia z filmu, chyba u Tarantino, że luksus śmierci we śnie. Chyba któraś z aktorek tam uśmiercała inną. Nie mówi.
Znam tak dobrze kina Tarantino, ale być może, no tak, Mieczysław Voight tak, umarł we śnie, po prostu się nie obudził na początku 91 roku. Tu jest napisana data 31 stycznia, ale to tak nie wiadomo do końca, czy to był 30 czy 31.
To znaczy, wybaczcie Państwo nam, jeżeli wrzucamy takie dygresje, które są troszeczkę takie humorystyczne, będąc na cmentarzu.
Poza tym odwiedzamy tych, którzy dają nam radość do dzisiaj.
Czy radość
No właśnie, aktorzy często wolą grać w teatrze, ale to film i telewizja zachowują ich dla nas, zachowują ich dla nas.
daje popularność, tak, i zachowuje, tak, zachowują w pamięci.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy dalej.